Aplikacja Fortask, o której chciałbym opowiedzieć, pozwala oszczędza, oszczędzać czas pracowników, pozwala poprawić efektywność, obieg informacji. Dzięki temu pracownicy w dużo łatwiejszy sposób mogą prowadzić swoje zadania, prowadzić projekty, wymieniać się informacjami, ale też burmistrzowie mają dostęp do tych informacji, są w stanie szybciej zasięgnąć tej wiedzy i na miejscu odpowiedzieć na pewne, pewne sprawy, o które są pytani, a w których mogą, e, mogą je tylko monitorować, nie biorą w nich czynnego udziału, więc odpowiadają zawsze na podstawie stanu faktycznego. Zapraszam na film i posłuchanie wypowiedzi użytkowników aplikacji.
Wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku postanowiliśmy wprowadzić do urzędu w gminie Mosina system zarządzania zadaniami. Widzieliśmy taką potrzebę na podstawie wcześniejszych doświadczeń. Wybraliśmy program Fortask, ponieważ wydawał nam się bardzo przyjazny i intuicyjny, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w jego środowisku. Początkowo wprowadziliśmy system zarządzania dla kadry kierowniczej. Testowaliśmy przez kilka miesięcy, na ile będzie on funkcjonalny do naszych zadań w strukturze urzędowej. Testy wypadły pozytywnie, włączaliśmy sukcesywnie kolejne osoby i w ciągu kilku miesięcy podłączyliśmy do programu cały urząd, jednostki organizacyjne, również spółki komunalne korzystają z tego systemu.
Jestem kierownikiem referatu zarządzania projektami i funduszami europejskimi w Urzędzie Miejskim w Mosinie. Od niespełna roku funkcjonuje w urzędzie system Fortask. Jest to system, który ułatwia delegowanie i zarządzanie pracą. Dzięki temu mogę w sposób naturalny przekazywać informacje moim pracownikom, jak i burmistrzom o realizacji danych projektów, o konkursach, które mają się odbywać. W trakcie realizacji projektów w sposób naturalny przypisujemy osoby do danych projektów, gdzie jest łatwość komunikowania się oraz delegowania zadań. Nie są w tym momencie potrzebne nam odrębne spotkania czy też wymiany informacji mailowych. Wszystko dzieje się w tym systemie Fortask. Jest to system, który z pewnością ułatwia naszą pracę. Nie musimy angażować wielu osób do danych odpowiedzi. Są zaznaczone terminy, w którym poprosimy zawsze o udzielenie danej komunikacji czy też informacji zwrotnych. Dzięki temu również moja praca zyskała wyższy poziom, ponieważ w sposób klarowny, jasny i czytelny deleguję zadania pracownikowi, który też widzi, jakie mam oczekiwania. Można załączyć pod ten system materiały i dokumenty, które są bardzo pomocne, tabele, harmonogramy, które ułatwiają naszą pracę. Dzięki temu zyskujemy czas oraz efektywność naszej pracy.
Jeżeli chodzi o wykorzystywanie Fortasku w naszym referacie, uruchomiliśmy taką funkcjonalność, która opiera się o kalendarz i sprowadza się do tego, żebyśmy mogli skutecznie i sprawnie planować wizyty mieszkańców, którzy potrzebują naszej pomocy w obsłudze przy składaniu wniosków do programu Czyste Powietrze. Jednocześnie dzięki temu uzyskujemy też informacje dla osób z kierownictwa, które potrzebują wiedzieć w danym momencie, czy są wolne terminy, bo obsługują na przykład klienta, który przyszedł na wizytę, albo chcą dowiedzieć się w dowolnej chwili, czy i kiedy najbliższe terminy możliwe są dla wprowadzenia kogoś, kolejnego klienta do obsługi. Więc ta funkcja Fortaska w postaci kalendarza bardzo nam ułatwiła i usprawniła obsługę klientów, jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze. Inną formą wykorzystywania Fortaska, którą realizujemy na co dzień, wykorzystujemy moduł kanałów. Stworzyliśmy sobie kilka kanałów, które są dedykowane dla określonych użytkowników w ramach naszej organizacji. Pierwszy z nich dotyczy pracowników samego referatu, w którym ja mogę jako kierownik wymieniać się z nimi informacjami z bieżącej pracy, takiej codziennej. Inne kanały dedykowane są dla naszych innych referatów, które współpracują z nami przy realizacji zadań, gdzie z określonymi strukturami po, wymieniamy się informacjami niezbędnymi w realizacji określonych celów czy zadań. Wreszcie kanał dedykowany też utworzyliśmy dla najwyższego kierownictwa, panów burmistrzów, sekretarza i skarbnika, po to, żeby kluczowe, najważniejsze informacje też mogły być dla nich w ten sposób dedykowane i być dla nich przede wszystkim też dostępne w dowolnej chwili i czasie.
Rozpoczynając swoją pracę w Środowiskowym Domu Samopomocy w Mosinie, już od samego początku zauważyliśmy, że potrzebujemy narzędzia, które pomoże nam usystematyzować pewne procesy i zadania, które, które tutaj wykonujemy.
Biorąc pod uwagę, że Urząd Miejski w Mosinie rozpoczął fazę testowania aplikacji, postanowiliśmy również do tego projektu dołączyć i tak dzięki małym kroczkom udało się zbudować aplikację, która do dzisiaj funkcjonuje. Jest ona rozbudowana w dość zaawansowany sposób, posiada wiele różnych modułów, począwszy od chociażby urlopów czy takiego zwykłego planu dnia, ale ma też bardzo istotną funkcję, jeżeli chodzi o z punktu widzenia rodzica czy opiekuna, ponieważ zakładając konto takiej osobie, rodzic ma podgląd do tego, co danego dnia jego dziecko tutaj u nas w ośrodku robiło, czego się nauczyło, w jakich czynnościach brało udział. Myślę, że bardzo też ważną kwestią jest kwestia kalendarza, które pozwalają nam w bardzo taki szczegółowy sposób zaplanować sobie te wszystkie wydarzenia, które tutaj się dzieją, włączając poszczególne osoby, ale również czasami nawet przekraczając zasięgiem projekty tylko w ramach Środowiskowego Domu Samopomocy, bo mamy możliwość też tworzenia takich projektów międzyjednostkowych, czy, czy na przykład takich, które gdzieś są przy współudziale Urzędu Miejskiego, czy właśnie innych jednostek i dzięki temu też jesteśmy tutaj na bieżąco i możemy te pewne procesy monitorować. Bardzo istotną rzeczą dla mnie jako kierownika była pewna systematyczność i możliwość korzystania z tych wszystkich danych, które są zapisane w aplikacji. Dzięki tak naprawdę kilku kliknięciom jestem w stanie wygenerować sobie szczegółowy raport, a dane w nim zawarte służą mi do tego, żeby przekazać je do Urzędu Wojewódzkiego i na podstawie tych danych rozliczamy swój każdy bieżący miesiąc działalności. Myślę, że to jest bardzo istotny aspekt, bo pozwala zaoszczędzić naprawdę masę czasu i tak jak rozmawiam z poszczególnymi osobami, pracownikami, no to również dla nich ten czas też jest istotny, bo po prostu kilka minut dziennie powoduje, że wszystko mamy w jednym miejscu systematycznie i nie, nie musimy tracić tej swojej energii, tego swojego czasu na to, żeby na przykład wypełniać te zadania jednokrotnie na koniec tygodnia. Często zdarzało się, że jakieś tam rzeczy były pomijane. Tak to dzięki tej systematyczności mamy stały dostęp i pełną kontrolę nad tym, co dzieje się w Środowiskowym Domu Samopomocy.
W Środowiskowym Domu Samopomocy w Mosinie pracuję od połowy września. Tak naprawdę byłam przerażona, kiedy kierownik mi zakomunikował, że będziemy pracować z takim narzędziem jak Fortask, ponieważ zawsze gdzieś tam mijałam się z tymi nowinkami technologicznymi. Mimo że, że mam telefon, obsługuję i tak dalej, ale gdzieś zawsze się z tym mijałam po drodze. Natomiast No tak naprawdę jak dostałam to narzędzie do ręki, mimo mojego przerażenia zobaczyłam, że to jest coś fajnego w obsłudze, coś łatwego. W poprzedniej pracy terapeuty właśnie mieliśmy zeszyty, które musieliśmy co tydzień uzupełniać, wpisywać zajęcia, wpisywać postępy danego uczestnika. Tutaj jest o tyle to naprawdę komfortowe. No i to przede wszystkim też zajmowało mega dużo czasu. Praktycznie pół piątku z życia mieliśmy wyjęte, ponieważ trzeba było wpisać taką ocenę. Yy, tutaj jest to tyle fajne, że poświęcamy tak naprawdę pięć minut dziennie, gdzie mogę to nawet zrobić po pracy, usiąść przy kawie, na po prostu pomysły, które przez cały dzień gdzieś tam zalegały w głowie, mogę wpisać w tą aplikację. I też fajne jest to, że mamy taki łatwy, szybki dostęp. Mogę mieć aplikację na telefonie, mogę mieć w komputerze w pracy. Jeśli kierownik coś potrzebuje, pisze do mnie, ja od razu mogę odpisać. Zawsze mi się wyświetlają gdzieś tam te powiadomienia. I tak samo z całą grupą współpracowników, gdzieś tam kadra non-stop ma ze sobą kontakt i faktycznie jeśli chodzi o tego Fortaska, to to działa bardzo dobrze. Fajną rzeczą na pewno jest też to, że mm, mamy jakiś taki wymierny wpływ na to, jak wygląda ta aplikacja, ponieważ jeśli brakuje mi czegoś, gdzieś sobie coś wymyślę, że a, chciałabym mieć dodatkową zakładkę tylko dla siebie, gdzie są moje wydarzenia, w których biorę udział, no to mogę się zwrócić z taką, z taką prośbą tu do działu technicznego i zawsze taka y, prośba nie, zawsze zostanie uwzględniona i zawsze mam pozytywną odpowiedź i faktycznie się dostosowują do, do naszych próśb. No i też y, jeśli chodzi o wdrażanie jakichś nowych rzeczy, nowych y, pomysłów we Fortasku, to y, no to nie jest jakieś, jakieś drastyczne zmiany, to jest tak fajnie płynne. Przychodzą nowe zadania, dziennik aktywności na przykład, gdzie kierownik może sobie codziennie spojrzeć w to, y, czy co tydzień ma takie podsumowanie, jak wyglądały nasze zajęcia. No to są naprawdę takie rzeczy, które ja nie zauważam tych zmian jakoś kolosalnie, tak naprawdę po tygodniu mam, a coś tu nowego wpadło, a ja już to robię, nie? I to jest takie zastanawiające, że przychodzą jakieś tam nowe rzeczy, ale to nie, że a dokładamy ci obowiązków, tylko faktycznie są fajne nowinki, które usprawniają to działanie nasze.
Dzięki Fortaskowi mamy bieżący podgląd na prawie wszystkie sprawy, które toczą się w urzędzie. Staramy się wiązać zadania Fortasku, te najważniejsze, ale czasem też drobne, które potrafiłyby umknąć. Zakładamy zadania dla pracowników często na spotkaniach, które toczą się po godzinach pracy urzędu, na różnych zebraniach wiejskich czy przy innych okazjach, albo czasem zdarza się, że nawet w weekend, kiedy sobie o czymś przypomnimy. Tak pracownik otrzymuje zadanie Rano, kiedy, kiedy odpali system, widzi, że zostało do niego przydzielone zadanie i może je realizować, zmieniać status, pokazywać nam postępy. Bardzo istotne jest dla nas, jako kadry zarządzającej, stały, bezpośredni dostęp do informacji, które są zawarte w samych zadaniach, ale również w dyskusji, która się często toczy pod zadaniami. Czyli mamy pracowników, którzy mają przydzielone zadanie i raportują w, pod zadaniem postęp. Mo- można też wybierać różne podzadania, można robić checklistę do zadania i w ten sposób śledzimy postęp z dowolnego miejsca, w dowolnym czasie, co jest bardzo przydatne często poza godzinami pracy urzędu, kiedy no, te, te, ta, ta wiedza jest nam zdecydowanie potrzebna w kontakcie z mieszkańcami. Fortask bardzo uporządkował nam prowadzenie zadań. Dzisiaj z perspektywy już tych kilku miesięcy nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez tego systemu. Zadania nie są gdzieś na mailach, nie są w jakichś zeszytach, na kartkach, tylko wszystko jest uporządkowane w jednym miejscu. Nawet jeżeli zdarzy się nieobecność pracownika przez dłuższy czas, to współpracownicy wiedzą, w którym miejscu znaleźć informacje, mogą łatwo odnaleźć, na jakim etapie jest prowadzone dane zadanie i jakie są kolejne kroki zaplanowane w ramach tego zadania. Także dzisiaj, z perspektywy czasu niedługiego, jeszcze raz powtórzę, nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez tego programu.
Jeśli chodzi o aplikację, każda z jednostek, każdy z działów, z referatów wykorzystuje ją w trochę inny sposób. Część wykorzystuje zadania tak, jak powinny być one wykorzystywane, czyli w formie właśnie zadań, rzeczy do zrobienia. Część jednostek, jak na przykład Środowiskowy Dom Samopomocy, wykorzystuje niektóre zadania stricte statystycznie, po to, żeby móc generować zestawienia, raporty. I raporty, nie wszyscy będą ich potrzebować. W Środowiskowym Domu jest to bardzo użyteczne, potrzebne, ponieważ skraca o kilka godzin miesięcznie pracę kierownika. Pozostałe elementy, takie jak kalendarz, mogą być wykorzystywane w różny sposób przez referaty, przez jednostki. Dla Środowiskowego Domu kalendarz pełni funkcję przypomnień, rzeczy na bieżąco do zrobienia, które są zaplanowane. Dla referatu ochrony środowiska kalendarz jest bardziej wykorzystywany w kontekście wydarzeń, aby planować swoją pracę, spotkania, e, spotkania z mieszkańcami, z interesariuszami. W ten sposób są w stanie udostępnić informacje, co dokładnie się u nich dzieje, bez wymiany maili, bez wymiany tego typu informacji. Również, jeżeli chodzi o Środowiskowy Dom, wykorzystują konta gości do komunikacji z rodzicami, przez co mają pełniejszą wiedzę, co dokładnie się wydarzyło w danym dniu.
Wykorzystują również oczywiście szablony, dzięki którym mają swój rytm dnia, swój plan zbudowany i łatwiej jest im podążać. O tym wspominała jedna z pracownic, Olga, że rozpoczęła pracę i wszystko było dla niej jasne. Dzięki temu, że było to właśnie opisane, zebrane w jednym miejscu. Nowe elementy, które wdrażamy, które projektujemy, są dobrze odbierane przez pracowników, bo odbierają ją zazwyczaj jako drobną zmianę, drobną rzecz, która jest po prostu do zrobienia. Jeżeli chodzi o kalendarz, inny z referatów ochrony środowiska wykorzystuje wydarzenia. Wykorzystuje je do planowania swojej pracy, tego, co ma się wydarzyć i udostępnia te informacje dalej do burmistrzów, dzięki czemu oni, rozmawiając z mieszkańcami, mają na bieżąco podgląd, jak wygląda sytuacja w tym konkretnym obszarze. Również referat ochrony środowiska wykorzystuje kanały. To jest przestrzeń, dzięki której można wrzucać posty, jak na forum dyskusyjne i rozmawiać o danych elementach, danych tematach. Można dobierać zakres, kto uczestniczy w danym kanale oraz ewentualnie dołączać nowe osoby. Przez co, jeżeli jakiś temat po prostu się rozrasta, można wtedy udzielić wszystkich informacji, które były ustalone, jest dostęp do całej korespondencji, wszystkich rozmów, które były prowadzone w tym konkretnym obszarze. Również jeżeli chodzi o czas pracy, o czas reakcji, dostęp do informacji daje to, że wszystko jest o parę kliknięć dostępne, przez co można sprawdzić informacje na temat ważnych strategicznych zadań, na temat elementów, które są zlecone i szybciej odpowiedzieć. Burmistrz podawał jeden z przykładów o Radzie Miejskiej, że wówczas jest w stanie na bieżąco odpowiedzieć i nie ma już czegoś takiego, że musi pamiętać o tym, żeby udzielić odpowiedzi, odpisać, odpowiedzieć. A jeżeli faktycznie nie, nie ma takiej informacji dostępnej, to wystarczy, że oznaczy daną osobę, danego kierownika, dany referat i tą odpowiedź wówczas dostanie. Będzie mógł wrócić z informacją. W zależności od potrzeb, każda z przestrzeni zadaniowych może być skonfigurowana inaczej, przez co mm, można w tym momencie mieć własną ścieżkę, czyli zadanie jest najpierw akceptowane, potem jest w trakcie, może mieć status rozwiązany, potwierdzony, bądź w, jakich, w jakichś wypadkach może być na przykład anulowane bądź odrzucone. I tym wszystkim jesteśmy w stanie sterować, ustawić, że dana przestrzeń pozwala na dane zachowanie, inna w tym momencie na to nie zezwala. Dzięki temu każdy z referatów, każda z jednostek ma swoje konkretne, specyficzne elementy i pozwala im to płynnie pracować, płynnie zarządzać swoim workflow pracy.
Dodam, że ten film również zaplanowaliśmy oczywiście w Fortasku.